Witajcie kochani w kolejnym filmie. Dzisiaj mam dla was taki spontaniczny test na żywo, pierwsze wrażenie. Dlatego, że dostałam przesyłkę z taką troszeczkę walentynkową z Avonu i tam były cztery szminki z tej ich jakiejś nowej serii, która się nazywa bodajże Zmysłowa Przyjemność. I wiem, że jak wrzuciłam zdjęcie tych szminek na Instagrama, to w ogóle strasznie pozytywnie się na ich temat wypowiadałyście, a część z was właśnie spytała, czy nie byłoby możliwości, żebym zrobiła właśnie taki test na żywo, pierwsze wrażenie. No i stwierdziłam, że czemu nie, akurat dzisiaj mam chwilkę czasu, tak więc pokażę wam wszystkie cztery kolorki i też opowiem o moich pierwszych wrażeniach z aplikacji tych szminek. Zaczniemy od najjaśniejszej, która się nazywa In the Bloom. I to jest taki typowy cielak nudziak. Ja ostatnio bardzo rzadko z takich kolorów korzystam, więc tak naprawdę nie wiem, czy przypadkiem do kogoś nie powędruję. No ale jednak przetestujemy ją, zobaczymy, jak ona się komponuje z moim typem urody, jak się nakłada i w ogóle jak wygląda. No i to jest właśnie ten pierwszy kolor. No to jest typowy odcień nude. Nawet nie wygląda tak źle, chociaż no tak jak mówię, odzwyczaiłam się od takich bladych odcieni i nie sądzę, żebym ją nosiła, no bo po prostu nawet jeżeli decyduję się na delikatniejsze usta, a nie na jakieś takie w mocnych kolorach, to i tak mimo wszystko nie używam ostatnio aż tak jasnych pomadek. Jednakże aplikacja jest naprawdę bardzo, bardzo przyjemna, pomadka jest kremowa i faktycznie ta żelowa formuła, o której oni mówią tutaj, ma miejsce, że się tak wyrażę. Dodatkowo ma przyjemny, dla mnie nawet może troszeczkę arbuzowy, ale nie nachalny zapach, tak więc dla osób, które nie lubią zapachowych produktów, którym po prostu takie zapachy przeszkadzają, myślę, że ona będzie całkiem, całkiem spoko. No ale tak jak mówię, kolor nie do końca mój, pomimo że nie wyglądam może w nim najgorzej, ale jakoś odzwyczaiłam się od takich jasnych szminek. Więc teraz przejdźmy do drugiego koloru. Druga pomadka nazywa się Poppy Pink i to już jest coś, co ja bardzo lubię, czyli piękna, soczysta fuksja, która jeżeli się sprawdzi, to na pewno będę ją często nosić, bo już widzę w opakowaniu, że mi się bardzo podoba, no ale przejdźmy jednak do aplikacji. No i to jest drugi kolor, jak widzicie, no to już jest zdecydowanie ten kolor, który ja lubię i który do mnie pasuje i w którym najlepiej się czuję. Pomadka jest intensywna, ale nie taka bardzo, bardzo krzycząca, przynajmniej mam bardziej krzyczące kolory w swojej kolekcji, może tak. Aplikacja Bardzo gładka. Tak naprawdę warstwy są stosunkowo cienkie, a już i przy nich można uzyskać bardzo, bardzo fajny kolor, tak więc mnie się podoba, naprawdę jest super i jestem bardzo podekscytowana, jak będą następne kolory wyglądały, bo tamte już są takie bardziej hardkorowe. Kolejny kolor to jest Red Dahlia i to już jest taki bardzo ciemny, czerwony, takie wręcz czerwone, wytrawne wino. Nie używam takich kolorów bardzo często, aczkolwiek przekonuję się do nich i jestem bardzo ciekawa, jak będę w nich wyglądać. Jak widzicie, kolor na ustach jest jaśniejszy, przynajmniej tutaj tak widzę w kamerze, ale w dalszym ciągu to jest taki, powiedziałabym, bardzo elegancki i wieczorowy kolor. Nie ma większych problemów z aplikacją, nawet nie używając konturówki, całkiem nieźle to wygląda, przynajmniej mnie się tak wydaje. Nie wiem, czy odważyłabym się nosić go na co dzień, bardziej byłby to dla mnie kolor na jakieś tam większe wieczorne wyjścia, ale mimo wszystko uważam, że jest fantastyczny. Bardzo mi się podoba, no i wow, po prostu faktycznie chyba miałyście rację, że te pomadki są świetne. No ale dobra, jeszcze mamy ostatnią do przetestowania, tak więc przejdźmy do ostatniego koloru. Ostatni kolor to Plum Werbena i to już jest bardzo ciemna szminka, <laughs> bardzo. Jestem bardzo ciekawa, jak ona będzie wyglądała na moich ustach. Z tego, co tutaj widzę, ma dosyć mocne fioletowe, czyli takie chłodne tony i powinna fajnie wybielać zęby, aczkolwiek zobaczymy, jak się sprawdzi. Z tą poszło mi ciut gorzej, moja sprężyna na aparacie nie ułatwia sytuacji, ale nieważne. Jak widzicie, kolor też nie jest aż tak ciemny, jak można by się było spodziewać tego po tym, jak otwieramy opakowanie, ale jest też bardzo, bardzo przyjemny i też w dalszym ciągu wydaje mi się, że bardziej wieczorowy niż dzienny, przynajmniej dla mnie. Niemniej jednak powiem Wam szczerze, ogólne wrażenie naprawdę wow. Jestem ciekawa bardzo, jak się będą nosić, ale coś czuję, że mogą wylądować w moich ulubieńcach w tym miesiącu. Tak więc jeżeli będziecie chcieli jakiś update, to koniecznie obserwujcie właśnie ulubieńców, bo jeżeli się tam pojawią, to znaczy, że jest rewela również jeżeli chodzi o noszenie, czyli nie zjadają się, nie wysuszają ust i tak dalej. No ale o tym przekonamy się za jakiś czas, bo niestety dzisiaj nie będę miała za bardzo okazji, żeby Wam to przetestować i nagrać końcówkę, tak więc potraktujmy ten film jako typowe pierwsze wrażenie. Ja jestem jak na razie tak, ja daję łapkę w górę, jeżeli wam się podobał film, to też dajcie mi łapkę w górę, będzie mi bardzo miło. Oczywiście zachęcam was do zostawiania komentarzy, jakie są wasze odczucia odnośnie tych pomadek, jeżeli ich używałyście, no i w którym kolorze waszym zdaniem wyglądam najlepiej. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to oczywiście zachęcam do subskrypcji, tam na dole macie taki przycisk, wtedy żaden mój film was nie ominie. A dzisiaj żegnam się już z wami i do zobaczenia kolejnym razem. Pa, pa!